Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Słuchajcie, oczywiście przesłano roszczenie wzajemne, przesłałem roszczenie wzajemne, odpowiednio je udokumentowałem. I teraz Piotrek, piłka jest po twojej <laughs> stronie. I teraz to, co YouTube mi tu pisze. Jeżeli roszczenie wzajemne zostanie przyjęte, przekażemy dalej pełną treść powiadomienia stronie wnoszącej roszczenie, a więc Piotrkowi, która zażądała usunięcia twoich treści, twoich filmów. Będzie ona miała 10 dni roboczych na ich sprawdzenie. Jeśli nie udowodni, że podjęła przeciwko tobie działania na drodze sądowej, twoje filmy zostaną przywrócone. Wyślemy ci maila z informacją o działaniach podjętych w związku ze zgłoszeniem roszczenia. Możesz też śledzić status roszczenia. A więc Piotrusiu, po twojej stronie piłka, proszę bardzo. Chcesz się boksować na zgłoszenia nie ze mną, a już na pewno nie o prawa autorskie. Także masz 10 dni. Jeżeli nie udowodnisz, że to są twoje filmy i twój głos, bo ja tam jasno napisałem, to nie mój głos. Jeżeli udowodnisz, to tak. Jeżeli nie udowodnisz, to niestety po 10 dniach filmy wracają. Takie są reguły gry. Bo grać to trzeba umieć, a nie słuchać bab. Bab się nie słucha, Piotrusiu.